Siema, siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku.
Torture? It's a passion.
W kolejnym odcinku z gry Legend of Keepers. Tutaj wybierzemy sobie kolejny run. Musimy sobie wybrać, gdzie możemy wziąć pod uwagę na przykład albo, albo właśnie orki i demony, albo orki i szkielety. Weźmiemy sobie, weźmiemy, weźmiemy sobie prawdopodobnie mm, weźmiemy sobie demony i inne stwory. Tak. Tutaj wybieramy to, to jest już wybrane, dobra, i rozpocznij.
Let's get to work!
I lecimy, widzowie. Dobrze. Teraz tak, tutaj co my tu mamy? Mamy Woch, Woghoga. To jest gościu, który zadaje naturalne pierwszemu gościowi. Zyskuje skorupa, jeżeli cel mm, znajduje się pod wpływem efektu odmrożenie i, i zapewnia plus dziesięć do wszystkich odporności za każdego bohatera pod wpływem efektu podpalenie oraz odmrożenie. Hmm. Dobra, dobra. Tutaj mamy gościa, który obniża morale. Tutaj mamy gościa, który jest właśnie tym gościem. Dobra, takim tym, tym, tym. Tu mamy orki. Ork, ork. I tu dwa demony. Tu ork. Możemy tak zagrać, że weźmiemy tego tu, tego tu, tego tu i tutaj same orki, a tu same demony. Myślę, możemy tak zrobić, no. Orki same. Tu same demony będą, tak. E, I co my jeszcze potrzebujemy? Potrzebujemy jeszcze... O właśnie, kto to jest? Chic. To jest satyr. I tak, on naturalne na tył, morale zmniejsza, przenosi dwa poziomy wszystkich kar nałożonych na cel na innego mm, losowo wybranego bohatera. Jest jeszcze osiemnaście naturalnych i dwa poziomy kar nałożonych na cel przenosi się na bohatera za nim. Dobra, okej, wszystko jasne, no. Taki dziwny ten gościu jest, no. Dobra, dobra, pułapki. Tu mamy trującą chmurę, frajerska trująca chmura. Tu mamy moździerz, podpalenie, to mnie się podoba.
Connection lost.
I tu mamy polarny portal. Polarny portal nałoży odmrożenie, a to nałoży podpalenie. Nakłada jeden dodatkowy poziom, jeśli odporność na lód celu ma wartość ujemną. Fajna sprawa to może być. Fajna sprawa, dobra. Zagramy sobie poszukiwacze przygód. Lecimy z nimi. Lecimy z poszukiwaczami przygód. Hmm. Może spróbujemy tu jakiś speedrun zrobić, widzowie, może nie. Zobaczymy, zobaczymy. Fajnie by było, a może live'a bym yy, poprowadził jakiegoś czasem? Zobaczymy, nie wiem, nie wiem, no.
Yy, to teraz tak, tutaj, tutaj mamy na, na przodzie gościa, który bije obrażenia od lodu, obrażenia fizyczne ten i ten bije obrażenia od ognia. Lód fizyczne, czyli ten się nadaje tu. Lód fizyczne, fizyczne, obrażenia od ognia na wszystkich, na wszystkich. Tak. Następnie przydałby się ten bardziej i ten na koniec. Dobra, lecimy dalej. No. Tutaj trująca frajerska chmura. Na wszystkich, wszystkich by otruła, jakbyśmy potrzebowali. piętnaście, piętnaście, czterdzieści albo podpaliła. Podpalić chyba może, ale ten dostanie najmniej. A może, może żeby zmroziła ich wszystkich. Chyba będzie dobrze. Portal, który zmrozi, będzie lepszy. Yy, nakłada jeden dodatkowy poziom, czyli trzy. Dobrze, niech tak będzie. Mi to się podoba. No. Tutaj sobie weźmiemy tego gościa. On zadaje lód, ten zadaje fizyczne, a ten od ognia. Lód fizyczny, lód fizyczny, lód fizyczny. Lód fizyczny. To chyba najszybciej to ten typ. Eee, następnie jeszcze chyba tę babkę damy i, i to już będzie chyba na tyle. Potwierdź. Tu jeszcze pułapkę, jeszcze jedną. Mm, tutaj odporności takie, a nie inne. To weźmiemy sobie to pułapeczkę. Dobra. I lecimy z nimi, widzowie, lecimy z nimi. Tutaj mamy orka naszego. Losowo przemieszcza, zapomniałem, że on może przemieścić. No dobra, tak to czasem jest. Temu goblińską sztuczkę sklep, klepniemy, no, pięknie, ładnie, tak. Temu obronny cios, tak. Wow, ale porąbaniec. <laughs> Normalnie porąbaniec. <laughs> Tutaj zaatakujemy tasaczkiem, tak jest. I ten nam rozwali tego gościa. No dobra, tak to czasem jest. Ale ładnie, ładne animacje są, no. Tutaj strzelamy znowu pięknie, ładnie. Ten walnie tak. Po, potężne obrażenia, tak. Ten nam rozwali tego. I nasz ork nie otrzymał obrażeń, ale on już w następnej turze już sobie nie poradzi dłużej. Dobra. Tutaj tak wygląda sytuacja. Sytuacja, no. Wiapę dostał nasz ork. Teraz tutaj obrażenia od lodu. Tak jest. Tutaj walniemy sobie prawdopodobnie płonącym biczem. Tak, gościu już znika. No, znika nam.
Tutaj oba typki prawdopodobnie już, już nie mają co nic do powiedzenia, no. Tu pogaduszki jakieś, cuda nie widy, dobra. Yy, obrażenia od ognia albo naturalne. Naturalne zadamy, tak. No, no. Tutaj prześladowanie, zwiększymy kary. Tak jest, kara zwiększona, karę mu zwiększymy, zwiększyliśmy. I lejemy go, no. Uwaga, uwaga. Psikus? Czy zamieszanie psikus? No nieźle, no nieźle. Piekielny pocałunek? Nie, no weźmiemy zarażenie, jeszcze więcej nieprzyjemnych rzeczy. I tutaj ostatnie obrażenia naszym gościem tym. Myślę, że może nazwiemy ich, a może jeszcze nie, żeby, żeby nie było jaj. Tu, tutaj obrażenia od wiatru, obrażenia od lodu, jakieś morale jeszcze. Eee... Hmm, hmm, hmm. Dobra, dobra. Jeżeli byśmy nie grali pod morale, to możemy nagę wziąć. Nie musimy grać wcale pod morale, taka jest prawda. No, taka jest prawda. A gdybyśmy raz harpię tak wymaksowali potężnie? To może być ciekawe wymaksować harpię, co nie? Wymaksowanie harpii. Harpi, harpi. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Dobra, weźmiemy nagę na, na razie weźmiemy nagę, tak. Tutaj sobie możemy wejść w ulepszenie jakichś naszych potworów. Myślę, że ulepszymy sobie orka na przykład. Albo nagę. Jeśli morale celu jest niższe niż pięćdziesiąt procent, a taki mają pięćdziesiąt procent szansy nałożenia jednego poziomu ogłuszenia. Słaba sprawa, nie podoba mi się to. Bo nie będziemy grać pod morale raczej. Yy, zagralibyśmy... A może demony? A może nie? Wszystkie demony w danej grupie zyskują na początku yy, walki dwa poziomy efektu, zwiększona odporność. Ok. Ulepszymy go. Fajna sprawa. Tutaj yy, możemy sukuba ulepszyć. Ym, Woghoga? Może nie. Nie wiem jeszcze. Może, może tego. Sukuba może jednak, tak. I wychodzimy, dobra. Wejdziemy sobie w zdarzenie. Super, cieszymy się bardzo, bardzo fajnie. Zdarzenie znowu, tak. Dziewiąte wrota, widzowie. Goltor żąda krwi, ugaś jego pragnienie, a naśle na świat śmiertelników jednego ze swoich najstraszliwszych wysłanników. Przyzywa losowego demona. Yy, minus dwieście czterdzieści punktów życia po wybraniu rytuału. Rytuał, oczywiście bierzemy losowego demona, no.
Gdzie my tu mamy losowego domu? A Gajos! Dole, doszedł do nas Gajos, ale fajnie. Dobra. Dobra, dobra, bardzo dobrze. Yy, tutaj co? Takie rzeczy, takie rzeczy. Yy, Gajoza lubimy gościa, no. Fajny typo. I teraz, i teraz lecimy znowu z poszukiwaczami przygód. Lecimy z nimi, musimy przyspeedrunować ich. Na razie te rundy będą szybkie, bo to jest początek, nie? Wiecie, o co chodzi, widzowie. Tutaj to, to tak, że mamy teraz tak. Oni odporności mają takie. Ten przemieści, losowo przemieści nasze wszystkie potwory, unika pierwszej pułapki. Ten rozwścieczenie po prostu będzie miał. No. Yy, dobra, dobra. Moździerz. Na tył. Gościu na tył strzeli. Zrąbane to jest. Yy, tu naturalne na przód. Możemy naturalne w sumie dać. Damy naturalne, dobra. Żabunia, żabcia. Teraz, teraz tak. Tu fizyczne na tył, fizyczne na przód i na wszystkie od ognia. Fizyczne na tył, fizyczne na przód. Fizyczne na tył, czyli ten będzie dobrze, dobry na tył. I obrażenia od ognia na wszystko. Na wszystko obrażenia od ognia. Możemy... Ee, niby możemy tego, kurde, Gajoza wziąć. No i bierzemy Gajoza, no. Tutaj dajemy tak. Shika. Fizyczne na tył, fizyczne na przód. Ale wszyscy mają fizyczne zrąbane. I od ognia na, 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 na wszystkich. Od ognia na wszystkich. Fizyczne na tył, fizyczne na przód. To tego damy tu. Fizyczne na tył, fizyczne, albo damy go na tył. O, wszystkie odporności będą zwiększone, także to chociaż tyle. Tego damy tu i tego damy tu. Lecimy, no. Pułapka druga, polarny portal, tak. I już tutaj będziemy czekać my. Tak jest, widzowie, tak jest. Tu żabcia pięknie. Cyk, cyk, myk, no. Fuch. Na wszystkich leje. Tak jest, o to chodzi. No, no, no. Dobra, dobra. Teraz tak, gargulec. Ostre rogi, pyk. Fizyczne na tył, bardzo dobrze. Fizyczne, nie, to są od ognia na wszystkich, dobra. Teraz obronny cios. Tak jest, lejemy obronnym ciosem. Yy...
I teraz tasak, tak jest. No, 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 no. Okej, teraz znowu leją w tył. Teraz ten, ten leje tak. I znowu obronny cios. trzydzieści pięć. No dobra, niby coś z tego jest. No, niby jest. Trochę zlamiłem, ale nie szkodzi, nie szkodzi. Rozsieczamy nasze potwory? Chyba tak, chyba ich rozsieczymy, tak myślę. Rozsieczymy, no. I teraz tak, co my teraz chcemy zrobić? Teraz chcemy, aby zamieszanie załatwiło gościa tutaj z przodu. No, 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 no. Tak jest. Yy, teraz przenikliwy wrzask. Eee, jeśli... Aha, dobra, albo to. Dobra, przód. Tak jest, bardzo dobrze, bardzo dobrze. I tutaj pocałunek albo takie coś. To walniemy tym. Od ognia, no. Dobra, dobra. Teraz znowu to. Wrzask. Wrzeszczymy na nich, tak. Sukub jeszcze dowali tym. Pięknie. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. I jeszcze tutaj mroźne oko Saurona. Saurona chyba. Tak jest. Oko Saurona. No, no. Jejku, jaka demoralizacja gościa jest. Totalna demoralizacja. Wow, wow, wow. Stos kości. Piec. Piec może być spoko, piec mnie się podoba. Podatność na, na naturę. Piec, możemy wziąć piec, tak, tak, tak. Kontynuuj. I tutaj oczywiście pójdziemy sobie na zdarzenie. I tutaj tak, dwaj pracownicy pobili się jak elfy o szczotkę do włosów. Możemy ukazać, ukazać, u, u, ukarać, ukarać możemy. I zawiesić ich na trzy, pięć tygodni. Zawieszamy. Oczywiście, że zawiesimy ich, tak, no, no. Co my tu jeszcze chcemy zrobić? Chcemy plądrować? Tak, chcemy plądrować. Tutaj tak, czarci krąg. Ochotnicy. Wszystkie potwory otrzymują efekt rozwścieczenia. Um, Albo znajdź potwora. Znajdziemy potwora, to jest lepsza sprawa. Nowy potwór naga, kolejna naga. Pracownicy ci są niedostępni, ale... Stracone złoto? Co? O kurczę, ochotnikom nie udało się niczego zrabować. Wrócili zbyt pijani, by <laughs> pamiętać, jaki był cel ich misji. Przez dwa tygodnie muszą dochodzić do siebie. Jednak podczas pirackiej burdy pomogli jakiemuś potworowi, który w rewanżu postanowił do ciebie dołączyć. Oczywiście. No pewnie. I teraz tak, mamy tyle potworów dostępnych. Bardzo dobrze, że mamy. Poborcy, handlarz, zdarzenie. Oczywiście, że zdarzenie bierzemy. Przyjmij? Nie, odrzucamy. Zdarzenie znowu, tak. Firmowa uczta, picie. No kurczę, jakieś morale podnoszę. Ja nie chcę morali podnosić. To jest jakaś lipa. Zignoruj, no. Eee, I teraz jeszcze co? Weterani, dobra. Czyli tak, tu demony same, tutaj... O, może dwie nagi damy. Dwie nagi może damy. Będzie śmiesznie. Będzie śmiesznie. Dobra. Yy, tak, myślę, że tak zrobimy. Gajoza schowamy i tę babkę też schowamy. No. I lecimy na weteranów, czy na potwora? Weteranów. Lecimy z nimi, widzowie. O tak, o tak. Szybkie akcje, szybkie akcje. Musimy to wszystko szybko przeskoczyć. On bije na przód naturalne, na tył wiatr i na tył fizyczne. Przód naturalny, tył wiatr, tył fizyczny. Dobra. Przód naturalny. Dobra. Lecimy. Morale przywraca. Unika pierwszej pułapki. Dobra, unika pierwszej pułapki. A to oznacza, że... <laughs> że damy piec, tak? Że damy tutaj piec. Tutaj damy pol, mro, polarny portal, tak? A tutaj damy dwie nagi, tak jest. Tu będą obrażenia naturalne na przód, a na tył fizyczne i od wiatru. Fizyczne i od wiatru, naturalne na przód, fizyczne i od, od wiatru. Dobra, damy dwie nagi, tak o, no. Yy... No, prawdopodobnie tylko jedną turę wytrzymamy z tym, tym typem. Satyrem, no. Lecimy, lecimy, widzowie, no. I teraz tak, teraz tak. Tutaj lecimy z tym, tak jest. Pierwszy atak. Teraz wystraszenie. Morale tylko spadną. Albo widmową falę na tył. Nie no, widmowa fala, le lejemy ich, no. Tak jest, o to chodzi.
Ale go leją, ale go leją, no. Tego z tyłu. Sprany został, totalnie sprany. Tutaj obrażenia od ognia, tak jest, bardzo dobrze. I teraz ten znowu może zaatakować, tak. Więc atakuje, leje do końca z nimi, no. Tył, tutaj na tył zaatakują. Tak to jest. No i zginą na wszyscy niestety. Dobra, no, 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 no. Tych podpalimy. Ta uniknie pułapki, ale ten nie. Dobra, dobra. Piec. Tutaj możemy bić, na przykład. Damy bić, podpalimy go na trochę dłużej, tak. Pułapka. Jeszcze odmroź-, mroźne obrażenia jeszcze wlatują. No, bardzo dobrze, bardzo dobrze. I tutaj dwie nagi są. I, i ten typo. Dobra, lecimy. Psikus? Nie. Przód. Uwaga. Tak jest. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Przenosi dwa poziomy? Ale co, jak to działa, że... Yy, oraz dwa poziomy kar nałożonych na cel przenosi się na bohatera za nim. Czyli... Dobra, czyli co? Czyli ten nie traci dwóch poziomów kar? Dobrze rozumiem? Zaraz zobaczymy, no. Nie, nie zobaczymy, bo ten gościu zginie. Ajajaj, no dobra. Haha. Dobra, i nagi teraz muszą dać czadu. Cyk, tak jest. I jeszcze, i jeszcze cyk raz. No, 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 no. Udało się, pięknie widzowie, pięknie. Nagi czadu dają. Latający sztylet. trzydzieści punktów, punktów obrażeń fizycznych nakłada trzy poziomy efektu krwawienia. No, hmm, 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 hmm. Pęknięty pancerz może nałożyć na wszystkich. dwadzieścia fizycznych i pęknięty pancerz na wszystkich. Eee, no, może być spoko to. Dobra. Weźmiemy sobie balistę raz. Tak. Yy, teraz tak, ten pójdzie tu, ten pójdzie tu, ten pójdzie tu. Ten pójdzie tu, ten pójdzie tu, ten pójdzie tu. Ale jaja, no. Ale jaja. I ten pójdzie tu, i ten pójdzie tu. Dobra. Teraz zdarzenie, tak. Ale fart, oczywiście, że świętujemy, zatrzymaj, tak.
Yy, teraz tak, intensywny trening na siłowni albo terapeuta. I tak, intensywny trening na siłowni. dziesięć pancerza, ja to biorę. Tak jest, potwierdź. I wychodzimy. Plądrowanie czy zdarzenie? Plądrowanie, oczywiście, że plądrowanie. I teraz tak, tutaj zyskane złoto, uwolnienie potwora. Tutaj zna- znalezienie artefaktu i zyskane złoto, a tutaj zyskane złoto po prostu. Możemy tutaj znaleźć, znaleźć artefakt można, ale kasa, jakbyśmy kasę tak przy... Bierzemy kasę, kurczę, w sumie. Chcemy kasę, dużo kasy. Jak najwięcej kasy. I ćwiczenia nie bierzemy, zdarzenie bierzemy jak najbardziej, tak. Puszka Pandory. Czy chcemy puszkę Pandory? Nie chcemy puszki Pandory. Kurczę, podła rzecz. Zostawiamy to. No. Tutaj potwór tylko będzie. Dobra, potrzebny. Ym, co my tu chcemy? Co my tu chcemy? Yy, czy jak my to chcemy zrobić? Hmm. <laughs> Myślę, że sobie poradzimy tak po prostu, no. Potwierdź, lecimy, tak, z nimi, normalnie lecimy z nimi, kurczę, kurczę, widzowie, widzicie to, jacy my jesteśmy potężni, o to właśnie chodzi. No, o to właśnie chodzi. To teraz tak, co tu na, na nas czeka? Gościu, który takie rzeczy robi, takie rzeczy i takie rzeczy od ognia. Ona jest mocna, nie lubię jej. Dobra. Frajerska chmura tu będzie, tu będzie pancerz, pancerz. Ona zadaje od ognia i naturalne, ten od wiatru i od wiatru. To balista nie musi wlatywać. Yy, piętnaście minus pięćdziesiąt, dobra. Możemy dać polarny portal. Albo trującą chmurę. Niby słaba ta chmura, no ale... Ehm, pancerz przeciwnika, żeby miał wartość jaką? Dodatnią, dobra. Czyli... Czyli fajnie byłoby, żeby frajer, frajerską chmurę dać tu. Dobra. Naturalne. Naprzód od ognia i naprzód od ognia. Dobra. Czyli tak, teraz ten od ognia musi być tu, tak. Dobra. Może coś z tego będzie, no. Tutaj teraz pora, polarny portal, tak. I nagi teraz. Nagi teraz i one od wiatru będą lać albo od lodu. No i potwierdzamy, tak jest, o to nam właśnie chodzi. Pięknie, pięknie. I lejemy ich, lejemy, no, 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 no. Naturalne wlatują, tak jak trzeba.
Dobra, dobra. Dobra, dobra. Ja cię nie mogę. Ale mi ją sprali. Jeden H P jej zostało. Przecież to jest jakaś tra- tragedia, no, tragedia. <laughs> Bardzo słabo, <laughs> bardzo słabo. Ojejku. No aż chyba nie, nie, nie wiem co zrobić teraz. Bardzo niefajnie. Tego spróbujemy zlać jak najbardziej. Nadamy mu krwawienie jakieś, to na pewno dobrze wyjdzie, no. Dobra. I ten zostanie sprany. No, tak, tak wyszło, tak wyszło, no. No, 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 no. No, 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 no. Okej, tu się dymy zadymka dzieje. Tak, tak. O, tak, tego załatwimy sobie, żeby mniej kości mieć, by nas atakowali. I teraz dwie nagi będą wlatywać, tak, no. I lecimy z nagami. Tak jest. Pierwszy atak znegowali. Tu, czy to się opłaca? Nie, nie opłaca się. Teraz tak robimy, no. Okej, okej. Ten też od ognia nam się zdenerwował. Znowu tak robimy. O tak. I teraz znowu chyba właśnie tak robimy. Minus trzydzieści morale aż może wyjść. No dobra. No dobra. Tak jest, o to właśnie chodzi. No leją, kurczę, ci dziady. Te dziady leją, leją trochę. Minus dwadzieścia, minus dwadzieścia. Od lodu. A jakbyśmy tak dali? Aha, jeżeli jest ostatnim, zwiększa, zwiększa, zwiększa zadawane obrażenia i spadek morale. No to pospadamy jej trochę morale. Zmniejszymy jej, no trochę. No, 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 no. Tak. I jeszcze raz zmniejszymy. I ucieknie w pierun. Tak jest. Gobliński dobosz. Możemy goblińskiego dobo-, dobosza wziąć niby. Możemy Yetiego wziąć. Możemy Harpie wziąć. Yy, dobosz. Czy dobosz jest taki git? Czy dobosz jest taki git? On jest spoko. Ale ma obraż-, te odporności ma takie podłe, że aż strach, no.
Weźmiemy go, no. Weźmiemy, tak. Teraz możemy plądrować zdarzenie jakieś mieć. I czarny rynek, posprzedawać tych pajaców jakichś, których nie chcemy. Tu damy już wszystkich tu, no. Tak. Teraz sobie splądrujemy. Tak jest. I